Dzień dobry. <clears throat> Pani z pieskiem. Udało się nam jakby skojarzyć. Znalazłem panią z pieskiem. Nawet jej koleżanka ją znalazła, też pozdrawiam. No i tak porozmawialiśmy chwilę o tej całej sytuacji. No i teraz tak. Podlinkuję Wam film, troszkę dłuższy, właśnie z tego ujęcia. Ja to wycięłem z większego fragmentu, nie manipulowałem nic, tylko wycięłem, pokazałem to i to Wy żeście mogli oglądać. Ale to jest tam minuta dwanaście, dłuższy fragment. Tam zobaczycie, że ta pani poruszyła taką sprawę godności policjantów. No i ten w tym momencie już po prostu poleciał tak. Nie wiecie tego, ale pani nagrała, bo chodziła z tym pieskiem tam na spacerze, to nagrała sobie wcześniejszą też sytuację, w której ten sam policjant wcześniej też do niej zagadywał, też w taki jakiś dziwny sposób. Więc co się dziwić, e, końskie zaloty, końska odpowiedź. Mogłaby być inna, owszem, ale <clears throat> ta też nie jest zła. I żeby nie było, że teraz hołduję jakby chamstwo czy coś takiego, ale poruszę sprawę, jak to wygląda na budowach. Ta pani by była dobrą operatorką i dobrze by sobie radziła na budowie, gdyż były takie programy, nawet w telewizji wypowiadała się jedna operatorka, że zaczepki ze strony budowlańców, w stronę kobiet na budowie, w stronę w ogóle kobiet w pracy, no bywają różne. I też trzeba umieć sobie z nimi radzić. Ta pani widać, że ma jaja i by sobie poradziła, gdyż im więcej facetów, tym takie zaczepki są jakby częstsze. Im kobieta atrakcyjniejsza, tym bardziej. Więc trzeba, wchodząc na budowę czy wchodząc do pracy, od razu sobie postawić granicę, do której oni, faceci, mogą sobie dojść tylko, ale nie mogą jej przekroczyć. Tu pani by sobie bardzo dobrze poradziła, z tego co widzę. I o to chodzi. Teraz, gdybym nie napomknął jeszcze, to bym nie był sobą. <laughs> e, kobiety mogą pracować na sprzęcie i mogą pracować nawet na budowach, więc jeżeli któraś chce albo sobie tak myśli tylko o tym, to zapraszam. Jest taka grupa, ja mam specjalnie stworzoną, kobiety, operatorki e, na budowie. Jeżeli chcecie, żaden problem, mogę tam pod... Napiszą, pisząc do mnie, mogę tam przesunąć kogoś, żebyście mogły, jeżeli dziewczyny to oglądają, porozmawiać sobie z operatorkami, co, jak, z czym się je e, i co z tym dalej zrobić. Mam operatorki z żurawi, mam koleżanki operatorki z koparek, żaden problem. Im będzie was więcej, tym lepiej.
<clears throat> Ja nie ograniczam jakby zawodu. To nie chodzi o to, że się kobieta pcha gdzie nie powinna, tylko niektóre kobiety naprawdę radzą sobie w tym dobrze. A często, gęsto w życiu robią co innego, bardziej by się spełniały tu na przykład. Dobrze, co do policji. Eee, pani sobie poradziła, rozmawiałem z nią, oczytana, elokwentna, kulturalna. Więc tu nie można przesądzać po dwunastosekundowym filmie, jaka e, to z niej Karyna. Wcale nie. Gdybyście wy, bo to przeważnie faceci tak komentowali, e, mieli taką sytuację z drugiej strony, wy nie wiecie może lub nie zdajecie sobie sprawy, co to jest e, w pewnym sensie molestowanie. Zagadywanie w taki jakiś dziwny sposób. E, gdybyście to zrozumieli, to też byście tak reagowali. Gdyby to kobiety były natarczywe. No ale dobrze. E, policja. Zauważyłem jedną rzecz. Siedziałem sobie pod Pałacem Kultury, jadłem sobie tam pod płomyka w tej, e, w tej restauracji i widziałem problem w umundurowaniu. Gdyż jeden policjant miał nogawki normalnie na butach, a drugi jakby miał dziesięć centymetrów wody w piwnicy. Zatem yy, można by było sprawić, czy ten mój kanał ma siłę sprawczą. I teraz poprosiłbym was, bo Tanajno zapewne wyszedł, czy tam y, będzie kombinował teraz następny protest. Czyli jeżeli będzie okazja na to, że policja znowu wylegnie jakby na, na ulicę, to róbcie zdjęcia umundurowania, szczególnie spodni. <laughs> Jeżeli ktoś tam u góry to ogląda, no to powinni ich wypuścić tak jak trzeba. Jeżeli policjant ma e, takie spodnie, no to jak dla mnie byłaby to jakaś ujma, coś, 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 jakiś detal, który e, mm, gdzieś tam źle o mnie świadczy. Czyli policja jako pracodawca możliwe, że nie dba o mundurowanie swoich pracowników. Poza tym, jeżeli to jest kanał o pracy, o prawach pracy, to jeżeli macie jakieś problemy w pracy, także policjanci, zapraszam pisać. Nie byłoby może wtedy takich rzeczy i nie musiałoby być wywlekane dużo później takie coś jak u nas na komendzie w Bydgoszczy, że no zarazili się koronawirusem. Lub jeszcze w innym mieście, tylko teraz z głowy nie pamiętam. Całą komendę zamknęli. Siła sprawcza? Będziecie, róbcie zdjęcia, przesyłajcie do mnie, jakby co, zrobimy cały, nie wiem, kolaż z tego. I wtedy policja może gdzieś tam do, do, do niej dotrze, no i umundurują ludzi tak, jak powinno się.
Co do pani, e, bardzo pozdrawiam. Miło się rozmawiało. Może się gdzieś tam spotkamy, bo, bo może będzie tam w tych, tych rejonach. E, nie będę robił reportażu z nią, bo o to prosiła, żeby nie upubliczniać jej jakby wizerunku, głosu, więc tu się stosuję. Tak samo jak nie upubliczniam wizerunku moich jakby informatorów, tak tu też. Voila. pięćset tysięcy wyświetleń. Dobrze. Pan, taki rowerzysta, który miał wszystko w, pokazuje chyba stosunek tego narodu już w pewnym sensie do restrykcji, które są na nas jakby wprowadzane. Jeżeli w pytaniu na śniadanie młody chłopak względem szamana z T V P mówi, że zachorowalność na przykład na grypę jest większa i śmiertelność na grypę jest większa niż na COVID, no to my wszyscy tak powoli się budzimy, widzę. I może nie, że teraz ym, przeciwstawiamy się z tym i będziemy, nie będziemy nosić masek, ale my to powoli widzimy od dołu. I bardzo dobrze, że są może ludzie, którzy właśnie tym się zajmują jako mm, własne telewizjne, telewizje, własne obiektywne zdania, ee, a nie wciskają ludziom jakby propagandę. Chociaż tu też trzeba rozgraniczyć. Niektórzy influencerzy no, pokazywali i, i dokłaniali, nakłaniali ludzi do, do dziwnych rzeczy. Myślcie i reagujcie. Dziękuję bardzo.